Serwus mordeczki. Witam Was w programie Deutsche Szama Test. Dzisiaj będzie taki ramen, który jest dostępny właśnie w Niemczech, w Germanii Nissin, Nissin z sezamem, czyli no pewnie kurczaczek, no i do tego Paulaner F C Bayern, Stern des Südens, du wirst niemals untergehen. No niestety, więcej nie umiem zaśpiewać. Mordeczki, e, za chwileczkę e, oczywiście otworzę tutaj e, piwerko. E, wezmę oczywiście teraz już e, otworzymy zupkę. Ostatnio rzadko jadam e, w ogóle takie zupki chińskie, tak zwane chińskie, no wiadomo, że to e, nie wszystkie z Chin pochodzą. No, mamy tutaj przyprawy i olej. Uuu, twarde, twardziochy. Nie wiem, jak będzie się to jadło. Mam nadzieję, że nie będzie takiej wtopy jak, jak kiedyś. Opa, jeszcze. Oj, bardzo twardy jest, wiecie? Makaron niestety bardzo twardy. Sypie się. Mm, dlatego oczywiście teraz odstawiam browarka. Tak, szukam jeszcze otwieracza tutaj. O, proszę bardzo. Jest i otwieracz y, dawny. Akurat made in Poland. Stary P R L-owski. Babciny. Jeszcze, jak widzicie, jest otwieracz do konserw i, yy, i korkociąg. Oczywiście trzeba teraz bardzo powolutku nalać, nie spieszyć się. Oj. A za mną jest koszulka, którą kupiłem w lumpeksie. To jest koszulka Gomeza. Niestety nie pamiętam, właśnie nie pamiętam, który to sezon był. Tak naprawdę to od dziesięciu lat dopiero Bayernowi kibicuję. Jest na mnie yy, bardzo za mała. O, proszę bardzo. trzydzieści trzy Gomez, Bayern München. Kupiłem ją w lumpeksie w Starachowicach przy ulicy Hutniczej, właściwie róg Hutniczej i, i Radomskiej.
Jest to lumpeks koło naprzeciwko pizzerii Gruby Benek, ale tam nie będę nigdy testował. Jadłem stamtąd pizzę, to jest porażka. Także nie chcę akurat, no przynajmniej mi nie smakowała. Ale wiecie, no, to są smaki subiektywne. Hmm. Kurde. Takiej przyprawy akurat nie znałem. To chyba sojowe jest. Kurde. No. Niestety nie mam ani y, cebuli dymki, y, ani kiełków. Po prostu y, na freestylu y, postanowiłem, że w końcu trzeba to y, nagrać. Mordeczki, tak naprawdę to mamy osiemnastą czternaście. A ja jestem bardzo głodny. Bo tak naprawdę to ja dzisiaj akurat jadłem tylko kanapki z kurczakiem. Dobra, spróbujmy. Niestety, jak widzicie, piana opadła. Oczywiście w kuflu niemieckim. Co jak co, ale Paulanera to ja doskonale znam. Także mordeczki, zaraz wracam, zagotuję wodę i wracam. I będę, i zalewamy, czekamy i jemy. Bęk. Ok, mordeczki. Proszę bardzo, zalewamy. Niby ma być pół litra. Ale szczerze mówiąc nie mam pojęcia, ile wchodzi w tą michę. Powiedzmy, że jest pół litra. Zaraz wracam. Muszę odnieść czajnik. Okej, no to czas e, teraz po prostu na recenzję e, piwka. Wiadomo. Oczywiście moim e, zupełnie amatorskim e, językiem, wiadomo. Ja nie jestem żaden, ale to e, żaden e, profesjonalista. Nie jestem moim imiennikiem Tomaszem Kopyrą. Nie jestem Kopyrem. E, czuć słodowość. Hmm, naprawdę przyjemny smak.
Lekka goryczka. pięć i pół procent alkoholu. Półlitrowa butelka. Z Monachium oczywiście. Nie wiem, czy będzie widać. W razie czego zróbcie sobie stop klatkę. Co jak co. Ale kurde, w ogóle ogólnie Weissbiery lubię. Bo właśnie akurat Paulaner, ten Paulaner jest akurat Weissbierem. Mętny. Fajna pianka. Fajnie piana osiada mi na wąsach. Czuć fajną goryczkę, czuć lekką owocowość. Oj, walnąłem się akurat yy, tutaj w szafkę. Spróbuję akurat yy, troszeczkę samego, samej wody z przyprawami tak naprawdę, bo to wywar ni huhu nie jest. Kurde, bardzo ciekawy smak. Wiecie co? Coś mi się zdaje, że do tego muszę sobie zaraz przynieść pałeczki, bo yy, no nie udało mi się tak bardzo e, pokruszyć tego e, makaronu, także pałeczki będą wręcz wskazane. Także Z W. Bęk. Ok, mordeczki, jestem. Muszę tylko troszeczkę poprawić statyw. Lekka owocowość. Ok, pałeczki są. Także spróbuję sobie samego makaronu. No nie, ślizga się. Hmm. Kurde, dobre. Nie jest taki bardzo miękki, taki wręcz rozgotowany, jak to zwykle w tych zupkach innych bywa. Ale szczerze, no polecam raczej pałeczki, albo bardziej rozdrobnić.
Zdecydowanie polecam bardziej rozdrobnić, bo i właśnie sobie przypomniałem, że przecież ramen to się je pałeczki w rękę dominującą, w drugą rękę łyżka i kurde, naprawdę dobre. Może nie jest pięknie jakaś petarda, no wiadomo, to jest mm, zupka instant. No i na przykład brakuje tutaj oczywiście jakichś dodatków, ale sam bulion i makaron naprawdę są spoko. Może nie urywają tyłka, ale jest różnica. Teraz tak naprawdę to Vifon jest gorszy od tego, no na pewno. I to nie jest pikantna zupka, tylko raczej taka łagodna. A możliwe, że ja po prostu mam przepalone jednak kubki smakowe. Nie, jednak czuć lekką pikanterię, ale leciutka. Nie jest jakaś ta pikanteria taka dominująca. Hmm. A jeśli chodzi o Japonię, to wiem, że tam nie jest w złym guście w ogóle siorbać przy jedzeniu ramenu. I od razu mówię, nie będzie bardzo często tych zupek testowanych, chociaż mam ich bardzo dużo. No wiadomo, codziennie tego nie będę nagrywał. Ale szczerze, trzeba się za to wziąć w końcu. I muszę kiedyś sobie po prostu przygotować jeszcze z dodatkami na wypasie.
Sama zupka jest naprawdę bardzo ciekawa. Nie umiem jej określić, czy to jest e, tylko sojowe, czy... No, jest e, soy sauce powder, czyli, mm, czyli jakby to było na sosie sojowym. Mhm. Oj, sorki, pardon. Olej sezamowy. Sezonowany. Mm. Szczerze, ja to bardzo lubię olej sezamowy. Oczywiście wiadomo, no są e, konserwanty, to jest jasne. To nie jest bardzo zdrowe. To w ogóle nie jest, kurde, zdrowe, ale <laughs> wiecie, no w końcu trzeba to przetestować. Mm. Prawie browara bym wywalił, ja pierdzielę. Dobra. Zjem to i się podzielę z wami moimi wrażeniami. Bęk. Mordeczki pojedzone. O, właśnie babunia przyszła. No to tak, jest naprawdę dobre. Nie dam raczej piątki, no bo wiadomo, no też to jest zupka chińska. Zupka instant. Daję mocną czwórkę, czyli cztery z plusem. Na to wygląda, że to jest, że to jest zupka miso. O, klusek się został. Ale piwo to petarda. Mordeczki pie... sześć na sześć. Jakie pięć? sześć na sześć. Yy, serio. Moje ulubione niemieckie piwo. Także trzymajcie się, wielkie pozdro. Cheers!